Prezentacja najlepszej pary na Słonecznym Gołębniku 2019 588 żniwiarz, pięciokrotny zwycięzca na Słoneczny Gołębnik oraz jego partnerka, wyżymaczka, trzykrotna zwyciężczyni na Słoneczny Gołębnik, w tym Ostenda 850 kilometrów. Piotrek i Ela, cudowni przedstawiciele Słonecznego Gołębnika. Tutaj prezentuję ich żniwne potomstwo, które można sobie zakupić za jedyne $1000 sztuka. Kto pierwszy, ten lepszy. Cudowna para żniwiarz i wyżymaczka u Ryszarda. Pełna inteligencja, charyzma, prędkość i cudowne potomstwo. Żniwne, młode. No zaprezentuj się. I ty również się zaprezentuj. Pokaż się. Pokaż się, jak ty wyglądasz. Pokażcie te swoje zdrowie, jak wy tu się prezentujecie. Ogonki. Już by się do rodziców chciało iść. No cichutko, cichutko. Kapitalni przedstawiciele Ryszarda linii gołębi. Samiczka jaśniejsza niebieska i ciemniejszy z mocno pigmentowaną szyją. Samczyk lekko zarysowana strzałka przy oku, czyli tutaj w linie wyżymaczy. Również czarne stopy u samczyka, czyli to będzie wyżymacz, natomiast samiczka będzie żniwiareczka, czyli odwrotnie jak to rodzice. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.